To, o czym chcę dzisiaj powiedzieć, może wydawać się takim lekkim strzałem w kolano, bo sam tworzę i chcę tworzyć jak najwięcej kursów, tutoriali i na pewno też zależy mi na tym, żeby jak najwięcej osób je oglądało, a chcę powiedzieć o tym, w jaki sposób je oglądać, w jaki sposób korzystać z wiedzy i jej, ją przyswajać, a nie tylko na nią tracić czas na poszukiwania. Bo sam tak wielokrotnie się łapałem kiedyś na tym, że oglądałem hurtowo tutoriale, kursy, przeglądałem, czytałem książki hurtowo, sto stron dziennie, nie wiem, trzy godziny oglądania kursu pod rząd. Wyłączałem ten kurs i tak naprawdę niewiele z tego pamiętałem, tylko jakieś szczątki. osiemdziesiąt procent rzeczy zapominałem, bo od razu nie wrzucałem tego w przećwiczenie, w nawyk. I właśnie wiele zmieniło się w momencie, gdy zacząłem tak w mniejszym stopniu przyswajać te informacje, tylko w większym stopniu je stosować i nie w taki sposób, że właśnie oglądałem y, pół dnia kursy, tylko jeden odcinek przećwiczyć to w dobry sposób, wielokrotnie, nawet przez kilka dni czasami, jeżeli to nie wchodzi jeszcze w nawyk. I dopiero gdy te, ta technika, ta metoda wejdzie w nawyk, to z niej korzystać. Wyłączyły się monitory i brzydko wygląda tło. I to wtedy dopiero można przejść do kolejnych technik i je uczyć się, bo ja nawet y, powiem wam, że zdarzało mi się tak, że po nagraniu jakiegoś kursu, który przygotowałem, no, przekazałem tam wiedzę, pewne rzeczy sam zapominałem. To, o czym mówiłem, że jest taki natłok tych informacji, że musiałem powrócić do własnych nagrań, żeby sobie przypomnieć konkretną technikę. To się też czasem zdarzało i więc tak to jest z tymi tutorialami, kursami. One oczywiście są mega dobre i bo bez nich no, nie dałoby się pójść dalej do przodu, bo samo próbowanie i ćwiczenie bez poparcia jakiegoś technicznego i popchnięcia przez kogoś byłoby oczywiście bardzo trudne. Tylko często kursy i tutoriale dają takie złudzenie tego, że się rozwija, że się mknie do przodu w tworzeniu muzyki, staje się coraz lepszym, bo właśnie w gdy jeszcze tak sam bardzo często, bardzo dużo tych książek czytałem i oglądałem kursów, to miałem złudzenie, że jestem coraz lepszy, coraz więcej niby umiem, a przychodziło co do, do czego, to większości technik nie pamiętałem właśnie i nie potrafiłem ich tak naprawdę wykorzystać, bo nie miałem ich przećwiczonych, więc to takie złudzenie mi dawało, że robię te utwory, że jestem coraz lepszy, a tak naprawdę przecież uczenie się jest tylko pasywne, czytanie, oglądanie, to jest pasywne. Jest ważne, ale to jest coś pasywnego, a dopiero tworzenie, siedzenie, kreowanie nowych rzeczy Jest czymś aktywnym, aktywnie działamy, przyswajamy, wchodzi to nam w nawyk, bo o, to będzie świetna analogia. Załóżmy jakiś sport, może piłka nożna. Oglądać tylko filmiki, jak ktoś robi jakieś triki, strzela bramki, czytać książki teoretyczne o taktyce i tak dalej, i tak dalej, nie zrobi z nas dobrego piłkarza, dobrego gracza, bo byśmy wyszli na boisko i kopnąć w piłkę może by się nie udało. A dopiero gdyby się połączyło tą teorię z praktyką, no to można stać się lepszym piłkarzem, wiedzieć, co można zrobić, jakieś rzeczy ciekawe podpatrzyć u, u innych i lepiej grać. I tutaj to samo, tak samo to należy do tego podchodzić. Ja uznaję to zasada Pareto osiemdziesiąt dwadzieścia, że dwadzieścia procent powinno być nauki, teorii, a osiemdziesiąt procent to praktyka i wtedy są fajne rezultaty, no bo to się przyswaja. Także po obejrzeniu jakiegokolwiek mojego tutoriala, kursu, czy jakiejkolwiek książki, jaką przeczytacie, róbcie to nie hurtowo, a jeden odcinek, który wydaje się Wam w danym momencie potrzebny, obejrzeć go, a po, po obejrzeniu od razu przejść do przećwiczenia tego. I nie tak w pięć minut przelecieć, tylko naprawdę dokładnie prze, przećwiczyć tą technikę, która była nam potrzebna. To wtedy naprawdę, uwierzcie, będą szybko szły rezultaty, bo tak naprawdę muzyka, tworzenie muzyki w dużej mierze opiera się też na korzystaniu z własnych nawyków, które są wyrobione przez lata, które ułatwiają później rozwiązywanie i szybsze tworzenie muzyki, bo lepiej jest stworzyć jakikolwiek utwór, niż żadnego nie stworzyć, a obejrzeć w tym czasie dziesięć tutoriali i nic z tego nie mieć. Także twórzcie muzykę, ja też wracam do tworzenia. Cześć!